Zobacz, agregat uprawowy pięć i pół metra, pięć metrów jak na G P S-ie ustawione. No i chyba dobrze robi pod kukurydzę. Rozsypane. A to jest taki agregat. Bez żadnych wałków. Tu jest hak, uszy. Planujemy drapacę zamontować, taką zaczepianą hydraulicznie, składano do góry w pion. Akurat będzie miała dwa i pół metra, żeby można było to ciągać ze sobą. Ale chyba wezmę patent od Ukraińca, z tego co tam na internecie pokazuje. Łańcuchy od rozrzutnika będą zaczepione z jednej strony, z drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery rzędy łańcuchów i te łańcuchy będą ciągnęły, będą rozpierdzielały i będzie też dobrze. I tak zrobię, bo mam. Zobacz, tu było robione wcześniej, nie? Bielutko, tu jest ściernia, a tak się pisze nową historię. Zaraz wyjdę, to ci podeślę, jak to wygląda i tu patrzę, że to chyba będzie najlepsze rozwiązanie. Talerzówka, brony i sianie kukurydzy od razu. No i taki plan na dzisiaj jest. Ciągnik, talerzówka na piętnaście centymetrów, podrywa. Wilgoć mamy taką. Tak wygląda bez wałów. A tu brony przejechały. Od razu ciągniemy brony za, to, za tym zestawem. I mamy tak rozpróchnione. Zobaczcie, chłopaki. No i co tu robić teraz? Jak tu jest na dziesięć centymetrów zryte, ja to bym w to chyba siał kukurydzę od razu. O, spróchniona ziemia elegancko. Wilgoć jest. Jest na dziesięć centymetrów, piętnaście i, i tutaj kukurydzę chyba trzeba wsiać. Tak sucho jest.
It's your day, believe it. It's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your, it's your party. Call it luck, call it fate. Call me beautiful to my face. Call it up to my surprise. It's just how you made it.